Maciak tutaj przez wiele długie miesiące straszył Srowidem, tak? Mówił, że to jest bardzo duże zagrożenie.
No było tak, no.
No i tak, no i to raczej trochę wiarygodność odbiera.
Nie wiem, ja też to też kojarzę, ale tak więcej to nie kojarzę, także trudno, tyle możemy powiedzieć, chyba więcej to raczej nie.
No i
Ktoś tu pisze, Wiesław Lamanga straszył pandemią.
no.
No nie.
Dokładnie, bardzo, bardzo, dość długo i to nie, że to powiedzmy na początku, tylko dosyć, dosyć długo.
No wiem, że aha, pamiętam, że tam jakby tutaj negował nasze protesty też na początku.
Tak, tak. Negował, a jednocześnie ujmował się za protestującymi, no to jeszcze było przed pandemią, ale protestującymi no, LGBT w Białymstoku. No i to tak trochę słabo wyglądało.
O, Magda, czekaj. Panie Piotrze, to co pan mówi o Szwajcarii i głosowaniu